Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w grudniu. Zapraszam. SteamWorld Build, 1 grudnia. Szósta odsłona serii SteamWorld, ale pierwsza, która jest strategią ekonomiczną w połączeniu z zarządzaniem lochami. Rzecz dzieje się po części drugiej, gdzie bez odpowiednich artefaktów cały świat ulegnie zniszczeniu. Wcielamy się więc w dwa roboty parowe, ojca i córkę, i przybywamy założyć miasto. W celu jego rozrostu zdobywamy zasoby i budujemy nowe budowle zachęcające kolejnych mieszkańców, a w celu odnalezienia artefaktu wysyłamy kopaczy pod ziemię.
You'll need the help of a whole lot of sea monks to make sure we get all the resources.
Napotykają oni tam jednak coraz większe przeciwności, zatem tylko sprawne funkcjonowanie i współpraca góry z dołem pomoże nam uratować świat.
Are you gonna work in a mine, Pa?
No, I'll leave that to the professionals.
Oh no! Monsters! What do we do now?
Blood West, 5 grudnia. Gra w stylu retro od polskich twórców, w której wcielamy się w zmarłego rewolwerowca trafiającego do przeklętego górniczego miasteczka. Tak, bo niestety nie było mu dane zaznać nieba ani piekła, jest jeszcze robota do wykonania. Będzie mu trzeba eliminować potwory i demony i choć idealnie pasowałby nam tutaj dynamiczny boom shooter, to gra idzie bardziej w kierunku poszukiwania zasobów i zachęca do eliminowania wrogów po cichu. Wraz z postępem rozgrywki rozwijamy cechy bohatera, co pomoże nam w kolejnych starciach.
Cannot take you back. Not yet. See, that's the nature of every summoning. It must have a reason. And a reason you have. You will be our torch in the dark. Search for the evil lurking in this world. The spirit of Great Cat looks upon you. Be unseen by eyes of your enemies and surprise them with their death.
Radar contact 019er, 8,000 and closing.
Destroyer, The U-Boat Hunter, 6 grudnia.
Hostile submarine.
Dla tych, którzy chcieliby zobaczyć II wojnę światową z innej perspektywy niż zazwyczaj, symulacyjno-przygodowa gra od polskiego studia. Wcielamy się w dowódcę eskadry amerykańskich niszczycieli w trakcie bitwy o Atlantyk.
Bridge, combat.
Korzystając z autentycznego sprzętu, polować będziemy na niemieckie U-boty i podejmować decyzje, które będą miały wpływ nie tylko na przebieg bitew, ale także fabułę.
Radar contact. 019er, 8,000 yards. Hostile submarine.
Drugi tryb gry dla tych, którzy wolą patrzeć na tego typu wydarzenia z dystansu, to tryb
Bridge aye.
Bridge, combat.
taktyczny, w którym wciąż będzie trzeba się wykazać pomyślunkiem, jednak będziemy mieli mniej do czynienia z samym autentycznym sprzętem.
Contact bearing 014, 6,000 yards.
Jest pewnie wielu graczy, którzy poczują się tu jak w domu.
Course 201, 17.
Helm 47 degrees port, full speed ahead.
Aye, sir. Sir, Hoffman is reporting a confirmed submarine at 085, 4,600 yards.
Avatar Frontiers of Pandora, 7 grudnia. W XXII stuleciu na księżycu Pandora, bogatym w zasoby naturalne i zamieszkanym przez istoty inteligentne Navi, lądują ziemskie korporacje pragnące pozyskać jej wszelkie bogactwa.
Welcome to Avatar: Frontiers of Pandora, a first-person action adventure game that invites you to explore the engaging world of Avatar in an immersive open-world experience.
Wcielamy się w jednego z jej mieszkańców za młodu uprowadzonego przez jedną z nich i trenowanego, by im służyć. Udaje mu się jednak uciec i jego zadaniem jest zrobić wszystko, by odzyskać szacunek klanów natywnych mieszkańców i zawalczyć ze złymi ziemianami.
I'm the gameplay director, and I'm excited to reveal what
Gra prezentuje ciekawie wyglądający świat, który przemierzać będzie można na różne sposoby, biegając czy też fruwając i wykonywać wiele zadań, które pomogą nam odzyskać więź z braćmi.
the story of our game begins with the RDA operations to
Możemy walczyć na różne sposoby, po drodze rozwijając postać i zdobywając lepszy sprzęt lub wytwarzając zupełnie nowy.
John Mercer, one of the leaders of the RDA, abducts you and the other Na'vi children from your home, teach you the ways of humans, to mold you, and turn you against your own people.
Kolejny otwarty świat czekający na poznanie, ciekawe ile osób do siebie przekona.
But his plan is interrupted by the Battle of the Hallelujah Mountains, and you are put into emergency cryosleep. When you awaken 15 years later, you are a stranger in your birthplace. Knowing the dangers posed by the RDA, you set out to take them down and look to secure the help of other Na'vi clans. Initially, you're perceived as an outsider, so you have to reconnect with your lost Na'vi heritage to gain.
Small Land, 7 grudnia. Gra survivalowa, w której musimy poradzić sobie w zwyczajnym świecie, jednak pomniejszeni na tyle, że wiewiórki i króliki to śmiertelne zagrożenie.
In the months since we first emerged from the burial, hundreds of thousands more have
Trzeba nam zdobywać zasoby i surowce, wybudować schronienie i zwyciężać przeciwności, uważając, by silny wiatr nie zmiótł naszej bazy, jeśli będzie stała w złym miejscu, lub ulewny deszcz nas nie zatopił, jeśli jest szansa na sporą kałużę.
we have explored the world.
Zwierzaki nie muszą chcieć nas zabić, ale mogą wykradać nasze zasoby, co na pewno przeszkodzi nam w osiągnięciu celu, jakim jest poznanie prawdy o naszym pomniejszeniu. By dowiedzieć się, co stało się z resztą społeczeństwa, przyda nam się pomoc w postaci innych graczy w trybie kooperacji.
We are reclaiming it once more. The quest has not been without peril. Many have fallen in battle against creatures that would keep this land for themselves. But this is a world worth fighting for, a future worth building. After all, there are always new frontiers.
Warhammer 40 000 Rogue Trader, 7 grudnia. Wcielamy się w potomka pradawnego rodu kupców i odkrywców, którzy na rozkaz imperatora ruszają na wyprawy w celu poszerzenia granic imperium. Podczas kampanii dowodzimy drużyną bohaterów odwiedzających kolejne regiony, które należy dołączyć do imperium lub ograbić. Robimy kolejne zadania, polepszając nasze postacie i rozgrywamy bitwy w trybie turowym, które wygramy umiejętnie korzystając ze specjalnych zdolności postaci. Podczas naszej przygody mamy mieć wpływ na przebieg historii, zagrać jednak będzie można tylko w pojedynkę.
Servants of the Inquisition, and even Space Marines of the Adeptus Astartes. Ulfa is a lone space wolf survivor whose pack was defeated by the murderous Drukhari. All of them are ready to follow you on the battlefield, where their unique skills can be the deciding factor between victory and defeat. But the Rogue Traders'
The world is all about change.
Against the Storm, 8 grudnia. Przenosimy się do ciekawego świata zamieszkałego przez ludzi, jaszczury i bobry. Jako dowódca wykonujemy zlecenie władczyni, jakim jest rozbudowa Kapitolu Smoldering City. W krainie nieraz rządzi Blightstorm, czyli potężna burza, która potrafi niszczyć wszystko na swej drodze.
We are viceroys, settlers serving the
My musimy budować kolejne osady w dziczy i nie dać się pokonać przeciwnościom, cały czas wycinając las i zdobywając surowce oraz budując kolejne konstrukcje.
job is to establish colonies and gather precious resources.
Patrzeć trzeba na naszych podwładnych, którzy muszą mieć co jeść, gdzie spać i czasem gdzie się wyluzować.
Every settlement we build is governed by its own rules.
Rozgrywka toczy się w rytm trzech pór deszczowych, każda z inną gwałtownością burz.
There's no single path to prosperity.
Po drodze odkryjemy nowe schematy, które ułatwią nam zadanie i tak idąc przed siebie, rozbudowujemy swoją metropolię mimo sprzeciwu natury.
Some succeed by making people's lives, some by serving others by venturing bravely into the unknown. Our decisions shape people's futures. The blueprints we choose lay the foundations of the town's economy.
Lista gier wychodzących w grudniu jest spora, ale niepotwierdzona. Często dlatego, że jeśli twórcy mają zamiar przesunąć premierę na kolejny rok, to pierwszym krokiem jest ustalenie premiery właśnie na grudzień. I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące tym razem. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w kolejnej części już za miesiąc.